Cześć ludzie, dziś rzucam okiem na jednego z najnowszych ekskluzywnych dla sklepu Disneya Marvel Selectów. Jest to Czarna Pantera w bardzo, bardzo klasycznej wersji. W swoim praktycznie pierwszym kostiumie wygląda dokładnie jak tutaj na obrazku, z tym, że jest delikatnie mniej niebieski, jednak trochę jest. Mam nadzieję, że nie będzie większego problemu z oświetleniem, bo figurka jest mega ciemna, tu będzie wszędzie jasno. Zobaczymy. Pantera jest w normalnym dla tej serii pudełku, wielkim. Mm, z akcesoriów wygląda na to, że ma tylko podstawkę, co jest wielkim minusem, no ale nic na to nie poradzimy. Z boku wygląda tak. Jest grafika z klasycznym Panterą, coś z komiksów, jakieś napisy. Mało ciekawego. Tył natomiast prezentuje figurkę w pełnej okazałości. Została ona wyrzeźbiona, raczej wiadomo wszystko, John Saint John. Dobry rzeźbiarz, nie mój ulubiony, ale jeden z najlepszych selektowych. Także figurka na pewno, na pewno będzie fajna i będzie się dobrze ruszała. No i będzie pasowała do rzeczy typu Venom. To co, nie ma co zwlekać, czas otworzyć Panterę i zobaczyć, jak on wygląda bez pudełka. No i moi drodzy, tak właśnie wygląda nasz T'Challa wyjęty z pudełka ze swojego plastikowego więzienia. Pantera robi naprawdę <laughs> bardzo ciekawe wrażenie, mimo tego, że jest to figurka, która tak naprawdę nie ma żadnego stroju. Jest to, nie ukrywajmy, goły facet, który ma kilka e, pofałdowanych <laughs> miejsc i rękawice i buty, które mają jakieś tam wzory. No i maskę pseudokocią, bardziej batmanową. W każdym razie T'Challa ostatnio pojawiał się między innymi w filmie Civil War w Wojnie Bohaterów, również w najlepiej sprzedającym się w tym roku komiksie, o dziwo. W filmie zrobił mega wrażenie, w komiksie, jak widać, również. No, jego filmowy kostium był mega fajny moim zdaniem. Super, super, e, bardzo fajnie pomyślany. E, nie był tak prosty jak tutaj. Jednak na taką figurkę w Marvel Select pewnie będzie trzeba poczekać dopiero do czasu wydania filmu Czarnej Pantery. Na razie mamy jednak taką mocno, mocno klasyczną wersję, która moim zdaniem również jest ciekawa, chociaż nie aż tak. Tak jak powiedziałem, jest to tak naprawdę goły facet i tutaj jak najbardziej to widać. Figurka, która jest idealna do jakiegokolwiek customa bohatera, który ma po prostu wyglądać jak koks. <laughs> Ma bardzo mało szczegółów, chociaż żeby cokolwiek było, zostały tu dodane pasy na modłę Nike'a, Adidasa właściwie, tylko że jeden. No chociaż liczyć z dwóch stron to są dwa, więc jest to prawie Adadis raczej. E, oczy, jedyne białe elementy nastroju, reszta jest czarna z delikatnymi niebieskimi e, cieniowaniami. Tutaj jak widzicie można robić wow, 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 trochę się ruszać. Figurka jest taka bardziej luźna w niektórych miejscach, ale nie powinna upadać. Wygląda naprawdę ciekawie i tutaj nie ma co ukrywać, przyjrzyjmy się temu jak właśnie jak się prezentuje. Głowa bardzo podobna do agenta Venoma, no ale w końcu jest to dokładnie ten, ten sam rzeźbiarz. Coś, co jakby ktoś chciał, mógł obciąć rogi i pasowałoby nawet na a, czarnego Spidermana, tylko trzeba było poprawić oczy. Ciekawe, i to jest ciekawa myśl. Szkoda, że w tym wszystkim, jak tutaj widać, każdy możliwy mięsień nie ma ani e, jakiegokolwiek wspomnienia o uszach, które z jakiegoś powodu zostały po prostu wyrwane tej postaci. No ale mimo wszystko maska jest ciekawa. Tutaj mamy trochę fałdek.
Inne rzeczy na plecach, tyłeczek, jaki ładny. Cała figurka przy okazji jest w dotyku taka chropowata, więc jeśli by ktoś chciał go malować, farba powinna się trzymać fenomenalnie. Mięśnie, jakieś tam wystające żyły, inne rzeczy, rękawice, tak jak mówiłem, pocięte, fajne, zdobione, dłonie. Nie ma niestety wystających pazurów, co jest bardzo dziwne moim zdaniem, ale one same są dosyć ciekawie takie zaciśnięte. Klata, nie ma sutów, majteczki, stopy, tutaj wszystko również jest ładnie zrobione. Natomiast o ile tu jest staw, o tyle tutaj go nie ma. Zakres ruchu, no nie mam niestety za dużo do patrzenia na, <laughs> na farbę i rzeźbę, także szybko do tego. Głowa jest oczywiście na stawie kulkowym, można ją wyjąć, można włożyć, zamienić z kimś innym. A ramiona tak, dotąd bardzo ładnie, nie trzeba nic próbować poprawiać. Z jakiegoś powodu tak trochę odchodzą we wszystkie strony. Tak, obrót w bicepsie, pojedyncze zgięcie, no, całkiem niezłe. Obrót w rękawicy wspomniany. Tutaj dłoń, dokładnie tak samo jak u Kapitana Ameryki. Obrót tu, obrót w pasie, także e, tak, są to oczywiście stawy kompletnie niepotrzebne. Kiedy mamy jeden, to po co tu jest drugi obrót? Ale ja Wam powiem szczerze, bardzo to lubię, ponieważ e, jeśli chodzi o customy, wystarczy, że sobie wtedy zdejmę te części, mogę mieć całą połowę figurki, cały dół, a nie na przykład tylko klaty, a tutaj dół, brzuch i tyle. E, to jest akurat fajne. Delikatne zgięcie do przodu, delikatne do tyłu. Także gdyby to tutaj zdjąć, wyciąć kawałek plastiku, tak jak mówiłem przy kapitanie, tu by wszystko bardzo, bardzo, bardzo fajnie się zginało. Nogi do przodu, tu jest niestety zawód, ponieważ to prawda nie jest źle pod takim kątem, powiedzmy czterdzieści pięć stopni, może nawet i pięćdziesiąt ileś. To, e, no nie no, czterdzieści pięć to by było gdzieś tutaj, więc to jest nawet siedemdziesiąt stopni, bym powiedział. E, to Czarna Pantera jest akrobatą, jego nogi powinny wychodzić praktycznie tak, żeby się kolanem walnął w twarz. Tutaj można by było coś poszaleć na tym plastiku, delikatnie wyciąć, może noga by lepiej wychodziła na zewnątrz, niestety tylko tyle. Ale T'Challa dzięki temu może być ładną baletnicą. A, także ze szpagatem można się pożegnać. Obrót tutaj w udzie, podwójne zgięcie w kolanie, dosyć ciekawe. Jak mówiłem, brak skrętu w bucie, stopa, przód, tył, cyk, cyk. A, mamy podeszwy wyrzeźbione. Bardzo szkoda, że już w mało których figurkach robi się stawy w palcach u stóp. To są akurat rzeczy, które mnie się zawsze podobają, zawsze są przydatne, żeby ktoś sobie mógł właśnie choćby na palcach stanąć. Tego tutaj brakuje. W nogach mamy hmm, dwie dziury na podstawkę i wyglądało jakby były, od dołu wyglądało jakby były zamienione, ale wydaje mi się, że to jednak jest lewa, a to jest prawa. No ale myślę, że tak powinno być. Do tego mamy niestety tylko i wyłącznie jedno akcesorium, a jest to, w zależności od tego jak na to patrzeć, albo część jakiegoś lasu, buszu, albo po prostu mały bonsai e, T'Challi, tak naprawdę. Drzewko jest mega małe, jak widzicie, może to jest właściwie jakiś, jakiś krzew nawet.
A tu jest oczywiście bardzo ładnie ukryta akurat część od podstawki, którą można włożyć w stopę, dzięki czemu figurka teoretycznie nie powinna wypadać, chociaż jak widzicie da się, ale plusy wielkie za ukrycie. Bardzo ładnie jest pomalowane. Drzewo może trochę gorzej, ale trawa, liście to mi się podoba. Tu jest e, ciemniejsze, tu oczywiście takie mega jasne. Widać, że to jest jakiś fajny, zdrowy region Wakandy. Od dołu nic ciekawego. Tu można było zrobić węża zamiast korzenia, no ale też jest ciekawie. Tak, bardzo, bardzo szkoda, że to drzewo po pierwsze nie jest wyższe, żeby się dało tego kota postawić na nim. A po drugie choćby nawet tutaj, że nie ma jakiejś podstawki. E, nie ma, nie ma żadnych tych wypustek, żeby włożyć w stopę. Możemy było zrobić wtedy coś takiego. O, no i właściwie teraz też się da, więc zawsze coś. Jest T'Challa wychodzący z, z dżungli. Oczywiście resztę drzew sobie trzeba wyobrazić, no ale po to mamy wyobraźnię, żeby działała, prawda? Można go sobie tak mieć na półce z jakiegoś powodu. Inaczej mógłby sobie po prostu siedzieć na drzewie. Teraz tego nie ma, ale nie jest źle. I to w sumie tyle. Mamy zero akcesoriów poza drzewem. Bardzo e, szczerze przyznam, że akurat to mnie martwi, bo choćby niedawno wydany spektakularny Spider-Man miał masę akcesoriów i nie miał co prawda podstawki, no ale akcesoria były świetne, a Kapitan Ameryka, o ten tutaj, e, też jest pozbawiony wszystkich akcesoriów. Nie ma nic oprócz tarczy i podstawki, a tarcza i podstawka to nie są akcesoria, nie oszukujmy się. Żadnych dłoni, niczego. Bardzo, bardzo, bardzo szkoda. Ale na szczęście obie figurki fajnie do siebie pasują, no bo to oczywiście ten sam rzeźbiarz. Także nie powinny nie pasować. Nie będzie raczej już tego fopa z wielkim Carnage'em, małym Venomem. Kapitan na szczęście jest delikatnie wyższy od naszego przyjaciela Pantery. I to jest akurat bardzo, bardzo fajne. Także to tyle. Dajcie znać, jak Wam figurka się podoba. Czy lubicie Czarną Panterę, czy czekaliście na taką figurkę, czy ją kupicie i jak nie, to czemu. No i oczywiście, jak zawsze ludzie, do następnego. Na razie.